Cześć! Dzisiaj chciałabym poodpowiadać Wam na pytania, które zadaliście mi na Instagramie. Prosiłam Was właśnie o te pytania, więc nie będę przedłużać, tylko od razu będę odpowiadać, żeby odpowiedzieć jak na najwięcej filmów. Co sądzisz o IIFYM? Czyli If It Fits Your Macros, to chodzi o to, że jesz to, co chcesz, tylko pilnujesz makroskładników. Żeby wszystko się zgadzało, czyli białka, tłuszcze i węglowodany. I teraz co myślę? Zależy. Słuchajcie, to w ogóle <laughs> na każde pytanie mogłabym tak odpowiedzieć, ale jeżeli dana osoba ma jakieś problemy zdrowotne, jakąś chorobę autoimmunologiczną, czy cukrzycę, czy insulinooporność i tak dalej, w takich przypadkach, no dla mnie IIFYM całkowicie odpada, no bo tutaj dieta w takich przypadkach jest bardzo ważna i nią można bardzo pomóc, ale jeżeli będziecie jeść właśnie to, co kompletnie chcecie, a lubicie McDonald's i tak dalej, to możecie sobie tą dietą jeszcze pogorszyć sprawę. Jeżeli jest osoba, która jest zdrowa albo ma bardzo dobrą genetykę, no to jeżeli będziecie jeść to, co chcecie i to... Tylko wiecie co, to też zależy, bo co, jeżeli będziecie jeść w tym to, co chcecie, same słodycze, no to tutaj nic nie podejdzie, ale przykładowo, jeżeli normalnie jecie na co dzień ok, czyli są to w miarę zdrowe produkty, a od czasu do czasu, czy tam nawet raz dziennie zjecie jednego batona, no to nic takiego się nie stanie. Tutaj też nie chodzi o to, żeby teraz nagle zmieniać całe swoje życie i jejku, jak zjecie batonika, to nagle umrzecie. No nie o to chodzi, tylko po prostu moje zdanie jest takie, że jeżeli osoba jest zdrowa, nie ma żadnych problemów, ma dobrą genetykę, no tylko żeby to po prostu nie było najgorsze, żeby to nie były najgorsze rzeczy, tylko no takie standardowe. Czemu raczej nie robisz ćwiczeń złożonych, przysiady, klasyczne martwe ciągi, wiosłowanie? A robię. Tylko nie pokazuję tego tak mocno na Instagramie, dlatego że no nie są to ciekawe rzeczy. Ile razy można pokazywać, że robię przysiady, ile razy można pokazywać, że robię martwy ciąg. Plus zazwyczaj robię sobie tak, że zaczynam od takich bardziej standardowych ćwiczeń i później przechodzę do tych ciekawszych i mniej złożonych. I tak właśnie wygląda mój plan. Plus lubię kombinować, lubię robić różne wersje, dlatego rzadko widzicie, żebym pokazywała Wam klasyczne rzeczy, no bo to nie jest ciekawe. Czy współpracujesz z weganami? Nie. Na tą chwilę nie i nie chcę, dlatego że wiem, jak ciężko jest ułożyć plan pod osoby, które nie jedzą ryb, jajek, o mięsie już nawet nie mówię, a jeszcze mają jakieś problemy zdrowotne. Nie chcę się czegoś takiego podejmować, bo później Nie chcę czuć się winna, więc na tą chwilę nie. Czy IF jest dla kobiety dobrą metodą na redukcję? To zależy już od osoby, jeżeli nie masz czasu po prostu jeść i dobrze będziesz się czuła na takim rodzaju diety. IF to jest intermittent fasting, czyli jecie, macie po prostu okno, w którym jecie, a przez większość dnia nie jecie. I tutaj zależy już od rodzaju, bo możecie mieć okno parugodzinne, czy na przykład od 18 do 22. Jeżeli pasuje Ci to, dobrze się na tym czujesz, no to dlaczego nie? Ale czy tu jest dobrą metodą na redukcję? No, masz więcej przerwy, kiedy nie jesz, więc ten glukagon zacznie działać, może pod tym kątem tak. Ale no, przede wszystkim, słuchajcie, przede wszystkim patrzcie po prostu, jak się czujecie. Jeżeli na czymś czujecie się ok, no to fajnie, a jeżeli coś jest jednak nie tak, to trzeba to zmienić. Dlaczego mnóstwo osób redukuje na niskich tłuszczach zamiast obcinać węgle? Inni natomiast twierdzą, że poniżej 1 grama na kilogram tłuszczu nie powinno się schodzić. Tyle i opinii i nie wiadomo, co lepsze i kogo słuchać. Jeżeli chodzi o kobiety, to zdecydowanie nie powinno się schodzić nigdy poniżej 1 grama na kilogram masy ciała. W przypadku mężczyzn nie jest to aż tak istotne i spokojnie można schodzić poniżej, ale dlaczego? Szczerze, wydaje mi się, że po prostu jeszcze dalej jest to przekonanie, że ten tłuszcz, który jecie, to jest ten tłuszcz, który macie na brzuchu. A to nie jest prawda. I tłuszcz jest potrzebny szczególnie kobietom, żeby gospodarka hormonalna prawidłowo pracowała i jeżeli będziecie schodzić poniżej, to bardzo często zaczynają się po tym problemy z miesiączkowaniem, z samopoczuciem, w ogóle ze wszystkimi hormonami, więc tutaj na pewno, jeżeli zaczynacie redukcję, na pewno nie schodźcie, sorki, jeżeli tutaj widzicie jakieś pieseły, na pewno nie schodźcie poniżej tego 1 grama, bo to jest taka dolna granica. Ja zazwyczaj po prostu daję więcej i większość bardzo dobrze się na tym czuje. Jak jest z tymi warzywami na redukcji? Wliczać, nie wliczać? No bez przesady, już nie spinajmy się tak mocno, ja w ogóle ich nie wliczam. No chyba że jecie po 5 kg, nie wiem, kukurydzy, no to wtedy może, ale nie. Dlaczego podczas ćwiczeń na szpotawość łydki dalej się nie... Aha, na szpotawość łydki dalej się nie łączą, co może być problemem, kolana powoli już się łączą, a łydki dalej nie. Tutaj chodzi o to, bo kiedyś nagrałam film na to, jak wyprostować nogi w przypadku kolan koślawych i szpotawych. Ja miałam kolana szpotawe i teraz dlaczego się nie łączą? Bo tak jak mówiłam w tamtym filmie, powodów, dla których macie krzywe nogi może być wiele. Jeżeli to jest powód Jeżeli to jest spowodowane po prostu spięciami mięśni, to właśnie tym, co pokazuję w filmie, może to pomóc, ale nie musi, bo mogą być inne powody, dla których macie te krzywe nogi, więc tutaj nie zawsze może pomagać. Może próbuj dalej, a jeżeli nie, no to widocznie jest tutaj inny problem. Jak rozbudować, umięśnić łydki? Robić ćwiczenia na łydki. Ale to wiecie co, to od razu jeszcze powiem, jak właśnie to jest pytanie, jak rozbudować i umięśnić łydki, no to tak jak właśnie mówiłam, po prostu wykonuj ćwiczenia, dużo powtórzeń z mniejszym obciążeniem. A jeżeli chodzi o to, jak wyszczuplić łydki, bo ostatnio też zaczęłam dostawać pytania, oczywiście te, jak wyszczuplić, ale też dlaczego ja mam takie ładne łydki, skoro tyle ćwiczę. Łydek w ogóle nie robię. Kiedyś robiłam tak raz w tygodniu, w tym momencie w ogóle ich nie ćwiczę, bo nie chcę mieć rozbudowanych łydek, a i tak przy niektórych ćwiczeniach ta partia mięśniowa pracuje. I jak ją wyszczuplić? Na pewno nie możecie biegać, bo to już kiedyś mówiłam, ale cały czas te pytania się pojawiają. I nie możecie biegać, nie możecie wykonywać, no nie możecie. Możecie, ale to wtedy nie pomoże Wam w wyszczupleniu łydek, bo też musicie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy na łydkach macie tłuszcz, czy macie mięśnie. Bo jeżeli tłuszcz, no to po prostu redukcja i to zejdzie, a jeżeli mięśnie, no to wtedy już odrzucacie wszystkie ćwiczenia na łydki, bo nie ma czegoś takiego jak ćwiczenia na wyszczuplenie łydek. Nie. Nie ma i raczej nie znajdzie się żadna taka magiczna metoda. Więc tutaj niestety musicie odpuścić trening łydek i z czasem to powinno spaść. To też zależy, bo jeżeli na przykład chodzicie cały czas w szpilkach, to te łydki są cały czas spięte, więc może pomoże rolowanie i wtedy ten mięsień będzie mógł się troszeczkę bardziej rozciągnąć i będzie wyglądał na smuklejszy, więc może rolowanie, przerolowanie przed każdym treningiem i rolowanie raz w tygodniu łydek. Jeżeli na przykład robicie te przerolowanie łydek i Was bardzo boli, no to znaczy, że macie mocno pospinane te mięśnie, więc może pod tym kątem. Staram się jeść zdrowo, czasem zjem trochę czekolady albo ciasta. Tego samego dnia zjem jeszcze coś w stylu fast foodu lub objem się czegoś z grilla dosyta, czy po takim jedzeniu przytyję. Nie da się przytyć w jeden dzień i tak samo nie da się schudnąć w jeden dzień, więc jeżeli raz zrobisz sobie taką rozpustę i później już będziesz normalnie trzymać dietę, to nie ma szans. Oczywiście możesz na przykład nabrać wody przez te fast foody, bo tam jest sól i tak dalej, ale tkanki tłuszczowej w jeden dzień no nie da rady. Kiedy najlepiej zjeść posiłek potreningowy, czy musi być to zaraz po wyjściu z siłowni, czy może być później? No tak ogólnie do godziny po treningu fajnie byłoby zjeść, bo wtedy macie to okno, cały czas chcę dzisiaj robić to, macie okno anaboliczne, więc fajnie w tym czasie to zjeść, bo wtedy organizm po prostu jak najlepiej to przyswoi. Cześć, chodzi o ćwiczenia na kolana, nie za bardzo wiem, w jakiej kolejności mam robić to przerolowanie, rolowanie i tak dalej. Marta, mówiłaś w filmie, że rolowanie robi się innego dnia, po treningu czy przed. Moglibyście mi wytłumaczyć, jak to z tym jest i co jeśli nie da się znaleźć punktów spustowych?
Ogólnie w ogóle bawi, znaczy nie bawi mnie to. Ciekawe dla mnie jest to, że cały czas dostaję pytania odnośnie tych filmów, że ten temat bardzo Was zainteresował, co oczywiście mnie cieszy. I tam wszystko jest, kurczę, słuchajcie, wytłumaczone. I teraz to mówiłaś, że w filmie, że rolowanie robi się innego dnia po treningu czy przed. Robi się innego dnia, czyli nie robisz tego też około treningowo, bo rolowanie to jest usuwanie punktów spustowych i nie powinno się tego łączyć z treningiem, więc ani przed, ani po. Jeżeli na przykład robisz trening wieczorem, to robisz to rolowanie rano. Jeżeli już, najlepiej po prostu robić to w dzień nietreningowy i wtedy nie będzie problemu. I co jeśli nie da się znaleźć punktów spustowych? Jeżeli nie czujesz żadnego bólu w łydce, kompletnie nic, no to fajnie. To po prostu dalej rób przerolowanie i tyle. Tutaj, słuchajcie, jest cały czas pojawiają się pytania odnośnie skąd mam ten strój kąpielowy, ale wszystko jest oznaczone na zdjęciu, więc zapraszam na Instagram. Jakie interwały są bardziej efektywne? Mniej intensywne, ale dłuższe. Wysoki interwał około 80-85% maksymalnego przez 3 minuty, niski interwał szybki chód przez 2 minuty, całość 30 minut, czy mega intensywnie, ale krótsze. Wysoki interwał na maksa ponad 90% tak długo aż się da. U mnie w praktyce prędkość około 14 przez około 1,5 minuty, niski interwał. Zdecydowanie ta druga wersja, czyli krócej, intensywniej i robisz do momentu, aż jesteś w stanie wejść na ten próg beztlenowy. Jak zaplanować redukcję przy niedowadze? To tak zwanej sylwetka skinny fat, tłuszcz skumulowany głównie w okolicy brzucha. Wiem, że nie da się schudnąć miejscowo, dlatego pytam ogólnie o redukcję. Jeżeli masz niedowagę i chcesz redukować, to nie tędy droga. Najpierw możesz albo sobie zrobić w dzień treningowy zerowy bilans i w dzień nietreningowy ujemny dosłownie o 100 kalorii i robić tak na początek, albo w ogóle dać w dzień treningowy troszeczkę więcej niż zerowy bilans, w nietreningowy zrobić sobie właśnie ten zerowy i zbudować trochę tej masy mięśniowej, żebyś już nie miała niedowagi i dopiero wtedy możesz przejść na redukcję, bo jeżeli już masz niedowagę, to też organizm nie będzie chciał tak fajnie spalać tej tkanki tłuszczowej niż porównując na przykład do osoby, która tej niedowagi nie ma. Dlaczego nie trenujesz tak wielu partii? Wspomniałeś coś o łydkach i rękach. No tak, nie trenuję łydek, dlatego że nie chcę mieć rozbudowanych, a rąk nie robię stricte ćwiczeń jak uginanie czy prostowanie rąk, dlatego że akurat mam taką tendencję, że jeżeli nawet poćwiczę raz w tygodniu, to bardzo szybko nabieram tam masy mięśniowej, a nie chcę mieć jakoś mocno rozbudowanych bicepsów i tricepsów, więc no w tym momencie praktycznie ich nie ćwiczę. No a wygląda to tak, tu i triceps, no tu jest słabe światło. No ale to wygląda tak, więc nie ćwiczę, bardziej skupiam się na takich ćwiczeniach intensywnych, jak na przykład wrzucanie piłki, żeby tutaj był mocny ruch i czy liny, czy na przykład wrzucanie piłki o ścianę, bardziej takie ćwiczenia no nie siłowe, ale coś jakby pliometryczne, ale na ręce, coś takiego. Jakie zachowania na siłowni najbardziej Cię denerwują? Czy zdarzyło Ci się kiedyś mieć nieprzyjemne sytuacje? Ja zaczynając ćwiczyć, ciągle musiałam znosić dziwne spojrzenia wysportowanych dziewczyn, czasami długie komentarze, czy na waszym... Aha, okej, czy coś mnie, co mnie najbardziej denerwuje i czy zdarzyło mi się coś nieprzyjemne sytuacje na siłowni? Bardzo denerwuje mnie nieodkładanie ciężarów przez największych koksów na siłowni, bo skąd wiem? Bo na przykład nie odkładają tych największych hantelek, tych 50 chyba. To mnie strasznie denerwuje, albo naładują sobie na maszynę obciążenia i pójdą, a ja później muszę to wszystko ściągać. Więc tego bardzo nie lubię i to mnie... Już kiedyś sobie stopę przytrzasnęłam przez to, więc nienawidzę tego. Czy zdarzyła mi się jakaś nieprzyjemna sytuacja? No czasami podejdzie do mnie facet i do mnie mężczyzna i powie do mnie: fajny masz tyłek. I wtedy ja nie wiem, bo z jednej strony dzięki, bo na niego pracuję i no, zrobiłam go ciężką pracą, ale znowu z drugiej strony nie uważam, żeby to było kulturalne, żeby to było taktowne i tak z jednej strony chętnie bym zrobiła psz, a z drugiej strony no... Więc tak. Ale raczej ze strony dziewczyn, no ze strony dziewczyn raczej nie spotkałam się z niczym takim nieprzyjemnym. Czy na waszym kanale są filmy, których teraz byś nie polecała, będąc trenerem personalnym? Chodzi mi o dietę, sposoby ćwiczeń, często wracam do pierwszych filmów. Nie wracaj! Nie wracaj! Ja muszę sorki za to, jak Alan cały czas pisze. Muszę pousuwać te stare filmy, bo nie wracaj. Chciałabyś kiedyś startować w zawodach bikini fitness? Nieraz o tym myślałam, ale nie wiem, na tą chwilę nie jestem gotowa. I wydaje mi się, że po prostu już każda dziewczyna, która zaczyna ćwiczyć, startuje w tych zawodach. Plus nie wiem, jakby zareagował na to mój organizm. Jest mi dobrze tak jak teraz wyglądam i nie wiem, bo jak zależy, wiecie, bo niektóre dziewczyny jak zrobią redukcję i wychodzą na te zawody, to wyglądają bardzo fajnie, w ogóle krata na brzuchu i tak dalej, i tak dalej, a niektóre po prostu wyglądają, jakby były wychudzone i prawie że nie ćwiczyły, więc na pewno nie chciałabym być w tej drugiej grupie, ale nie wiem, czy jest to coś, co mnie tak mocno kręci. Nie mówię, że nie, bo myślałam o tym nieraz i chciałabym może kiedyś, ale zastanawiam się, czy warto. Zauważyłam, że maleje mi biust, ćwiczę siłowo od 5 miesięcy, od miesiąca nie jem słodyczy i wtedy zauważyłam, że maleje. Ćwiczę klatkę, na początku był ładniejszy, zbliżał się do siebie, a teraz maleje. Dlaczego? Jak to zahamować? Bo tracisz tkankę tłuszczową i to jest normalne i tego nie zahamujesz niestety. Jak osoba na redukcji może rzetelnie mierzyć ilość spożytych kalorii? Czy można zaufać tym aplikacjom?
Tak, nawet jeżeli będzie to jakaś tam mała różnica, to pamiętajcie, że wasz organizm nie ma kalkulatora i on nie wie, ile wy zjedliście tych kalorii, więc tu nawet nie chodzi o to, żeby co do kalorii jeść, tylko żeby to była po prostu ogólna wartość, żebyście mniej więcej wiedziały, czy macie jeść 2000, czy macie jeść 1500. I nie ma sensu tak mocno się spinać, tak jak ja kiedyś, tak mi się wydaje, że tak kiedyś się spinałam. Nie, no słuchaj, to też nie może być tak, że nagle ta dieta czy te treningi pochłoną wasze całe życie i wy będziecie tylko myśleć, o nie, za 5 minut muszę zjeść, ile mam zjeść, ile kalorii, o nie, zabrakło mi 5 gramów ryżu i co teraz? Trochę luzu, naprawdę. To te aplikacje spokojnie wystarczą. Ile razy w tygodniu należy trenować siłowo, żeby się nie przemęczać, ale żeby budować mięśnie? Tak 3-4 razy w tygodniu, zależy to też od Ciebie, bo no jest też sporo osób, które niby mówią, że ćwiczą 6 razy w tygodniu, ale jeżeli jest to mega ciężki trening i 6 razy w tygodniu, organizm nie ma jak się regenerować, po prostu to jest za szybko i to jest za dużo, zbyt intensywnie. I też były takie przypadki, że dziewczyny przychodziły do mnie i mówiły, że ćwiczą 6 razy w tygodniu. I ja im rozpisywałam plan na 4 razy w tygodniu, mówiąc, że 6 to jest za dużo i tak pytały się mnie, ale mogę w międzyczasie jeszcze robić inne treningi, jakieś tam cardio i tak dalej. Powiedziałam, spróbuj najpierw zrobić sobie te 4 razy i powiedz mi, czy będziesz miała siłę. I co wychodziło ostatecznie, że po prostu wcześniej miały za słabe te treningi i one nie męczyły się na tych treningach, a jak im dałam 4, to stwierdziły, nie, już jednak nie chcę mieć tych jeszcze 2 dodatkowych. Więc tutaj chodzi w dużej mierze też o to, jak rozplanować ten plan, żeby był intensywny i żeby dawał efekty, ale żeby też nie chodzić na siłownię te 6 razy, no bo no nie ma szans, żeby organizm się zregenerował. Ja kiedyś chciałam ćwiczyć pośladki co drugi dzień, co trzeci dzień i nie widziałam żadnej różnicy, bo one nie miały siły, nie miały czasu się zregenerować, przez co nie były w pełni gotowe do następnego treningu. Teraz zmniejszyłam tą częstotliwość treningów na pośladki i widzę różnicę. Więc nie zawsze więcej oznacza lepiej. Sprawdź sobie po prostu, przy jakiej ilości treningów, liczbie treningów czujesz się najlepiej i kontynuuj. Ale tak myślę 3, 4, no 4 razy, tak 3, nie, będzie ok, naprawdę. Jak zrobić, by uda wyszczuplały, jaki trening czy cardio półtorej godziny wystarczy w życiu? Ale nie rób cardio półtorej godziny. Cardio ma to do siebie, że organizm bardzo szybko się do niego dostosowuje. Więc jeżeli robicie przez miesiąc cardio po pół godzinie, to organizm się przystosuje i będziecie musiały robić więcej, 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 żeby były efekty. No i co? I w końcu będziecie sobie siedzieć cały dzień codziennie na siłowni i robić cardio, żeby były jakieś efekty. No nie o to chodzi, dlatego ja nie jestem za cardio. Jeżeli chcesz poprawić sobie wydolność, chcesz wzmocnić serce i no przede wszystkim kondycja i serce, no to cardio spoko, ale tak 2 razy w tygodniu po pół godzinie, żeby nie myśleć o cardio jako jako sposób na chudnięcie, tylko żeby poprawić swoją wydolność, kondycję, pracę serca i tak dalej. Jeżeli chcesz koniecznie wyszczuplić nogi i tak dalej, no to albo trening siłowy, albo interwały. Też nie chcę, żeby zabrzmiało, że jestem wielkim przeciwnikiem cardio, bo to też oczywiście zależy od osoby. Tylko wydaje mi się, że cardio jest za mocno idealizowane w tym świecie, że wszyscy robią cardio, tylko nikt nie mówi o tym, że jeżeli będziesz robić cały czas cardio, a niektóre dziewczyny tak robią, to później nie będzie efektów i będziesz musiała robić coraz więcej, coraz więcej, coraz dłużej. No i tutaj już nawet właśnie jest pytanie o 1,5 godziny. No, wiecie, o co chodzi. Nie chcę być taka, że o nie, cardio, nie. Ja nie robię, bo nie lubię, więc no po prostu chcę pokazać z dwóch stron, jak to wygląda. No i ja już skończyłam mówić, a tutaj mi skończyła się pamięć. Więc chciałam Wam bardzo podziękować za oglądanie tego filmu. Dajcie znać, czy Wam się przydał, czy odpowiedziałam na jakieś Wasze pytania, które Was nurtowały i dajcie znać, czy chcecie takie filmy częściej. Więc vlog będzie niedługo, tylko musimy go jeszcze zmontować, dograć parę rzeczy, więc czekajcie na to. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Chciał się jeszcze Pluszak Wam przywitać. Witaj, Pluszaczku. Tak, więc dziękujemy Wam bardzo za oglądanie, ja i Pluszak. I trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!